Cześć wszystkim, z tej strony Adik. Mam dla Was taki może małe wyzwanie, może coś w tym stylu. Mam taki pomysł. Wiem, że wiele z Was, wiele osób lubi no, ogólnie skiny w Fortnite i często, no wiadomo, lubi dostać coś za darmo. Więc mam dla Was taki pomysł. Już od dawna planowałem, że na 1000 subskrypcji rozdam jednej osobie jakiegoś skina. Ale jest dodatkowa rzecz, ponieważ jeśli wbijecie 1000 do końca roku, to przy 1000 rozdam Wam dwa skiny, a jeśli wbijecie jeszcze do końca wakacji 500, to rozdam Wam 3 skiny przy 1000. Czyli maksymalnie mogę 3 skiny rozdać. Ile rozdam, zależy to już od Was, ale reklamujcie w każdym razie innym, może się ktoś zainteresuje. Powiedzcie znajomym, rodzinie, nie wiem. Komu myślicie, że to słuszne? No. I jeszcze jutro wlatuje ciekawy, myślę, filmik, dość nowy i chyba będę trochę prowadził taki content, tak jak będzie na tamtym filmiku, rzecz jasna sklepy będą się pojawiać tak, jak się pojawiały. No, także dzięki za odsłuchanie tego, wiecie co macie robić i do zobaczenia, do usłyszenia w jakimś następnym filmie. Siema.